Pierwszy akcent niedzielnych dożynek miał miejsce w Bazylice Mniejszej w Strzegomiu, gdy punktualnie o godzinie trzynastej rozpoczęła się uroczysta msza święta, której przewodniczył biskup świdnicki Ignacy Dec. Po zakończeniu mszy goście dożynek, niosąc misternie wykonane wieńce, w niezwykle barwnym korowodzie udali się na rynek.
Jak udały się dożynki?
Myślę, że wszystko okej. No, już kończymy tą część, może nie okej, świetnie. Ta część obrzędowa już się kończy, poczęstunek praktycznie zakończony, teraz czas na zabawę, zespoły ludowe już grają, przyjdą jeszcze zespoł Disco Polo i najważniejszy później występ, też nieprzypadkowy, będzie tercet egzotyczny, bo przecież liderka tego, tego zespołu pochodzi z Osieka i to nie, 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 nie przypadek, że zaprosiliśmy właśnie ją, bo wszystko, co się tu dzisiaj działo, to były nasze strzegomskie produkty, nasza strzegomska tradycja i od obrzędu począwszy po tą ulicę wielkich tradycji wsi strzegomskiej. Także zaprezentowaliśmy Strzegom, a szczególnie wieś strzegomską, myślę, że pięknie.
Ważnym elementem uroczystości był ceremoniał żniwno-dożynkowy z udziałem zespołu folklorystycznego Kostrzanie oraz kapeli Gieni Dudki. Na ręce burmistrza Strzegomia, wojewody, marszałka i przewodniczącej sejmiku starostowie dożynek dolnośląskich Monika Róg i Andrzej Szczepanik przekazali najważniejszy symbol dożynek – chleb, będący owocem ciężkiej pracy rolników. Wielką atrakcją dożynek wojewódzkich w Strzegomiu były stoiska przygotowane przez sołectwa gminy Strzegom. Każdy z gości mógł spróbować wyśmienitych specjałów i lokalnych produktów. Cieszyły się one niesłabnącym zainteresowaniem uczestników dożynek.
Jak oceni pan e, dożynki w Strzegomiu?
Powiem szczerze, że naprawdę są fantastyczne, bo zgromadziły po pierwsze nieprawdopodobną ilość osób. Rzeczywiście jest tutaj bardzo miłe przyjęcie, bardzo dobra organizacja. Bazylika, czyli tak naprawdę początek dożynek. To jest takie miejsce, w którym rzeczywiście człowiek wie, że rozpoczyna się po prostu świętowanie, że yy, tak naprawdę zaczyna się dziękowanie za te plony, które otrzymali rolnicy.
Dobra zabawa trwała do późnych godzin wieczornych, a zadbały o nią zespoły, które wystąpiły na dożynkowej scenie. Tercet Egzotyczny, Fantastic Boys, Kapela Ludowa Smyki, Kapela Ludowa Janka Boduszka i zespoły folklorystyczne Kostrzanie, Goczałkowianie, Olszaniacy i Leszczynki. Na zakończenie wszyscy podziwiali efektowny pokaz sztucznych ogni.
Panie starosto, czy jest pan dumny z dzisiejszych dożynek?
No, myślę, że, że duma to, to, to słowo no jest bardzo, bardzo no, takie głębokie. Ja uważam, że mam dużą satysfakcję jako rolnik, jako mieszkaniec y, gminy Strzegom, bo to jest naj, naj, najistotniejsze. Mam satysfakcję taką, że odbywają, od, odbywają się tutaj wojewódzkie, bo jeszcze odbywają się wojewódzkie dożynki.
Pogoda nam dopisała, to jest bardzo istotne. Plony w tym roku mieliśmy wysokie, możliwe, że te ceny nie są satysfakcjonujące, ale trzeba przy-, przyznać, że, że każda wieś na dwadzieścia trzy sołectwa, które dzisiaj tutaj prezentują siebie, to wkład każdego sołectwa jest bardzo wysoki. Piękne wieńce, chleby i poczęstunek dla wszystkich mieszkańców nie tylko naszego miasta i gminy Strzegom, ale także innych powiatów. Uważam, że jest to reklama bardzo mocna dla, dla naszej gminy.